Cześć, witajcie moi drodzy. Ja jestem Gomez. To jest kolejny odcineczek z serii Zagrajmy w Risen 1. Moi drodzy, w poprzednim odcineczku udało nam się dostać do miasta. Także teraz się tu troszeczkę rozejrzymy i zobaczymy o co tu w ogóle chodzi. Mamy tu jakiegoś strażnika. Mamy mleko. Mamy jakieś grzybki. Mamy krowy. O, Berta, ciekawe. A, nie ja mogę wejść z Tobą w interakcję. No i masz też mleczko tutaj, proszę bardzo. Dobra, krówka. No i mamy rolnika, z rolnika... O, możemy porozmawiać? Proszę bardzo. E, czym się tutaj zajmujesz? Kupiec Konrad, okej. Okay. A więc krowy należą do kupca Konrada, dobrze, trzeba będzie zapamiętać. Porządeczku. E, dobra, tutaj. Dobra, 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 już spokojnie. Spokojnie, okej. Okay. Wow. Widzę, że tutaj NPC-y są bardzo agresywne. Nawet, jak już tylko wchodzimy po schodach, już się rzucają. Dobrze. To tu nawet nie będę próbował iść. Zadanie wykonane w mieście. Oczywiście. E, Marta. Hello. No, nie, no, czekaj, je wstawaj, chcę z pokazać. pogadać. Ach, no dobra. To sobie usmażymy mięsko w międzyczasie. Szkoda właśnie, mówię, że to tak trzeba pojedynczo. Dobra. Ciekawe, czy w mieście się obrażą, jak, jak będziemy kurczaki i ten. Aż sobie zapiszę. Nie, dobra, za się nie obrażają. No dobrze. Czyli tylko za świnię, Póki to. Na krowach wolę na razie nie próbować. Ehm. <śm> Ktoś um, tu jest? Oj. Chyba nie. No dobra. o. ooo, o -o. Dobra, już chyba już w zasadzie nie wyjdę. E Arno.

Kaplicy powinienem w rynsztokach, ok. No dobra. Czyli będziemy musieli porozmawiać z tym Belshfurem. No dobra. Czyli Twoja żona jest chora, dlatego z nami nie chce gadać. Mmm. Niech będzie. Nic więcej nie ma. On Delgado jakiś. No. Tak.

Gold's the only way we can challenge the Order and the warriors, isn't it? Mm -hmm. Taking the town back is what it's all about. We control the town, we control the island. For now, okay. the Inquisitor and Commandant Carlos are in charge. So what's your step. Alright. What's the Order doing about the Donsmen? They stop us where they can. Since they came here with their fancy white uniforms,

Costa, the pawnbroker's doing good business here in the gutters. He's preying on the farmers and stuffing his pockets with gold. Mm -hmm. So, what do you need doing? Since the order has been here, he hasn't paid his dues to the Don. Hired himself a bodyguard, he oh. and he pays the Inquisition's taxes. What about the Don's taxes, eh? Where's our slice? No, sure paid.

No dobra, ma to sens. Postaramy się znaleźć tego Costara. Jak widzicie, moi drodzy, będzie tutaj dużo dialogów. Jak to na początku? O. No, a samą zaczepił? Mhm.

You want to be a rat? Or a rat-catcher? How can I help you? I need to know what Delgado is planning. He's careful. He knows I'm following him. But he IS mm Since you have spoken to him, maybe you can find out for me. And we can block up another of the Don's rat-holes. What's in it for me, if I help? It will stand you in good stead if you'd like to go to the monastery. Aha, okej. Okay. Mhm. Jak wysoka jest nagroda za Delgado? Eee, dobra. Okej. Okay. Eee, może ci powiem, że Sebastian się... Do... Nie, dobra. To w porządku. Nie no, nie wydamy Delgado Fuller A, to jest ten jego ochroniarz, tak? Jest i Kostar i Fuller O, mamy beczkę z wodą, to sobie użyjemy, moi drodzy Dawaj, kolego Jeszcze trochę

A dlaczego? Okej, okay, Kostar. Kim jest Kostar? Kostar. Okay. Who's Kostar? He's a swindler. Everything people have lost, he's trying to take the rest. He forces people to sell things for less than they're worth, then resells them. Help another refugee, will you? Have a look at my goods, not the stuff he's pushing. Okej. Czemu nie sprzedajesz swoich rzeczy z pieniądzей? We're not allowed. They won't let us into the Merchant's District. The Inquisition talks about law, keeps us here, then lets these scoundrels run things. We don't mm -hmm. have enough gold to buy the goods the Merchants offer, so the White Robes chase us off. For a lot of us, the only thing left is Costa. He's the only one who'll buy. Mom. What can you tell me about the town? Well, there are three districts. The Gutter's here, That's the street above the to jest uliczka po południu. Poza wodą jest dystrykt południowy. To rozstrzyga od Światłowca do góry i więzienia na końcu płyty. Rich bastards mieszkają w dystrykcie Merchants. To tam jest główna góra tego miasta. Mhm, dobra. Opowiedz mi o dzielnicy kupieckiej może, nie? Na razie, pokaż co można sprzedać. Eee, co ty masz? Naszyjniki... No w sumie nic ciekawego, dobra, dzięki. Jak? To jest fuller. Hey, do you work here? Mm -hmm. you do. If you're looking for somewhere to kip, just go upstairs. Okay. after. Isn't it a bit odd to pay afterwards? Don't muscle. Okay. do mm -hmm. czego poszłam są tu mięśnie? Mm -hmm. Pracujesz do Kostara? No dobra. Jesteś płatnym mieśniakiem? So, mhm mm W takim razie przydałby mi się mały no, trening? You you fight me? Here? No nie wiem.

Co? No chyba co ja, ja robisz. <ścoughs> no nie! Jak tak można? Ty tchórzu jeden. A, dobra, to nie, tego ci nie ten. Dobra. No i sobie teraz, że będę musiał z tobą nas szybko porozmawiać. Mm. Dawaj, jeszcze to. Myślałem, że to się zapisuje w dzienniku, że jesteś handlarzem. Dobra, już trudno. Uleczymy się, powalczymy z tym fullerem. Dobra, dawaj, fuller. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze to. No. Owa! No wiele szybciej atakujesz. A, Aha, to nieźle. Robimy unik, a on i tak nas ten. Ech. T -t -t. Ciężka walka będzie. Aha, dobra jest. Musimy się go pozbyć a poczekaj teraz sobie zapiszę tak no dalej Dobra mamy Wow Czemu nie zablokowałeś? Mhm, mm słabo. Kurde, nie mogę go pokonać. Mocny jest. Hmm. Jeszcze raz. Ła! Wow.

Dawaj. Dobra, jeszcze trochę. Wa. Nieźle. Wa, wa, wa. Oj. Uff. Warteło się.

I sell stuff we still got inside. Like what? Times are tough. Mm-hmm. People gotta find a way to get by. Quite a few folks wanna sell their possessions for some solid coin in there hand. Uh, so you prey on people's poverty. Hey, no one's forcing them to sell their stuff. If they wish to trade their family heirlooms for a hot meal, I'm the man who helps them.

Eee, Delgado czeka na swoje złoto. A czekaj, jeszcze pokaż, pohandlujemy trochę. Co masz? Maczeta, ale siła 15. Łuk, a to jest jakiś łuk myśliwski kola. Dobra, ale nie mam na niego pieniędzy. Drewniana tarcza, magia światła. Płaszcz oficera, też ciekawe. Dobra, ale na razie może nie. To jakiś młot kowalski, młot złotnika. Dobra, eee, Delgado czeka na swoje złoto

Dawaj. Zwinny jest, trzeba mu oddać Ale zobaczymy Oj Kurczę uleczymy się Dobry jesteś, kolego Jak na takiego zrzędliwego... Oj, kupca To było. Halo, N nie tego. O, dobra, dobra dostał ładnie, ładnie czeka musimy uważać, żeby Fullera nie trafić. O. Dobra. Szkoda, że wy tak podchodzicie blisko, ludzie. Przerwa, na łódko kurczaka. Leżeć. Dawaj złoto. No. Stawaj.

Zręczność i kradzież kieszonkowa. Dobra, ja się zaraz jeszcze zastanowię, co teraz robimy? Okej. Okay. Dobra. Okej. Okay. Czekaj, kolego, ja sobie, sobie piszę tylko. Mm, teraz tak, kradzież

Mhm. Mm dobra, a ty też uczysz drugiego poziomu kradzieży? Okej, okay, ciekawe. Czekaj, to nic nie potrzeba do tego drugiego poziomu? Tak, po prostu mogę się nauczyć? Ciekawe. W sumie bardzo ciekawe. No dobra. Dobrze, moi drodzy, to ja myślę, że sobie tutaj skończymy odcineczek. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie do góry. A ja wam życzę miłego dnia czy też wieczorku i widzimy się w kolejnych odcineczkach, Trzymajcie się, hej!